How heavy is that? Light work, but the bass on the track, on my face to the back, like I'm taking a slap. I need a drink, but it's straight from the tap. And I'm hating the slack, couple man stand around like they hate in the gaff. Please stop talking that trash, cause the vibe's from the front all the way to the back.
Ciao tutti, Alfa Romeo Giulia Quadrifoglio, czyli tak naprawdę najmocniejszy i najciekawszy w tej chwili sedan od włoskiego producenta. No, skupimy się na stylistyce, a cała masa później o aspektach technicznych tego samochodu. W tym kolorze taki delikatnie zakamuflowany, taki no może delikatnie sleeper, chociaż aczkolwiek sama Giulia już nie jest sleeperem, jest samochodem, który się na pewno na ulicy mocno wyróżni. Czy maska, czy wszystkie dokładki, to jest prawdziwy karbon, tu nic niczego nie udaje. Włosi walczą o masę i oczywiście walczą także o moc. Jednostka V sześć o mocy pięciuset dziesięciu koni mechanicznych i o tym będzie więcej w trakcie jazdy. To wszystko przenoszone jest tylko na tył. Patrzymy na niego z przodu. Widzimy charakterystyczne już dla Giulii, tudzież al-, dla Alfy Stelvio światła. Widzimy wszystkie wloty powietrza, są wlotami powietrza, tutaj nic niczego nie udaje. Każdy wlot powietrza ma swoją funkcję, ma zadanie, aby wpuszczać powietrze i chłodzić wszystkie możliwe chłodnice oleju, intercooler i tak dalej naszego jakże ciekawego silnika. Patrzymy z boku, tarcza trzysta sześćdziesiąt schowana jest oczywiście w średnicy włoskiej wielkiej pizzy w feldze dziewiętnastce z charakterystycznym wzorem dla Alfy Romeo. A sama tarcza w naszym przypadku jest tarczą pływającą, nie jest to jeszcze tarcza, y, ceramiczna, dostępna za dopłatą w tym samochodzie. Patrzymy dalej, są dokładki progowe również karbonowe. No i co? I jeszcze tyłeczek. No patrząc z tego, to jest tam jakiś rekinek, jest ciemna szybka, jest oczywiście kuferek, a na kuferku jest karbonowa listwa. Są emblematy Giulia, Alfa Romeo, są także w pełni LEDowe, bardzo ciekawe zaprojektowane światła. Ale to wszystko jest taki normalny sedan, piękny sedan, ale schodzimy delikatnie niżej, a tutaj już jest bardzo ciekawie i bardzo sportowo, bo jest potężny dyfuzor skrywający cztery końcówki układu wydechowego, wydech oczywiście aktywny. No i tutaj widzimy, że każdy ten dyfuzor ma zadanie dociskać samochód maksymalnie, bądź do ulicy, bądź do powierzchni toru. No i tyle z zewnątrz. Piękny samochód, przyznajcie. O Alfie mówimy krótko. Albo ją pokochacie, szczególnie w tej wersji, albo się nie wypowiadacie. Bagażnik w Giulii, jego dokładna pojemność to litrów czterysta osiemdziesiąt. Jest fajnie wykończony, jest wszędzie miękko, ale to nie jest ważne.
Miejsce na tylnej kanapie w Giulii, tu się tak fajnie zapadamy w tą tylną kanapę, pół alkantarka, oczywiście pół skóra. Jest także podłokietnik, są dwa nawiewy na murząd foteli, jest jedno, jedno gniazdko U S B, jest potężny tunel środkowy, więc to jest samochód ewidentnie jednak czteroosobowy. On ma pasy na pięć osób, ale to jest auto czteroosobowe. Tutaj miejsca jest jak jest. Jest taka tutaj praktyczna skorupa, aby wasze dzieciaki nie ubrudziły wam foteli. Czy to wszystko jest ważne? No nie, bo najważniejsze jest oczywiście miejsce kierowcy. Począwszy od tego, co kierowca ma przed sobą, to zegary. Zegary idealnie pionowo wskazówki, analogowe z cy-, z cyfrowym wyświetlaczem pomiędzy nimi. Kierownica na górze zamszyk, po bokach oczywiście skórka, a na dole włókno węglowe. Jest przycisk start-stop, tak powinno być. To jest oczywiście rodem z Ferrari. To w ogóle Ferrari nawet brało udział w tworzeniu tej jednostki napędowej. Idziemy dalej. Piękna deska rozdzielcza z przeszyciem, oczywiście skórzana. Jest karbon, który jest karbonem, jest potężny ekran, aczkolwiek w nim skrywa się już dużo mniejszy ekran od ekranu multimediów. I same multimedia, działa Apple CarPlay, działa Android Auto i grafika jest taka, no, nieszczególna. Sam, y, sam ekran oczywiście dotykowy również niestety nie jest. W Alfie już po faceliftingu ten ekran jest trochę większy, jest troszkę zmieniony. A tutaj no wszystko działa płynnie, to wszystko ma ciekawą grafikę, jak sami widzicie, czy ustawienia samochodu i tak dalej, ale to jest takie multimedia, które może nie, niekoniecznie są odpowiedzią na inne samochody premium. No, takie Alfa ma i o tym nie będziemy więcej gadali. Poniżej nawiewy i bardzo intuicyjne pokrętła od zmiany temperatury i ustawień nawiewu. Cały tunel środkowy dosyć spory, z karbonowym wykończeniem i przekładnia tutaj, czy drążek od zmiany biegów taki, no, a la B M W, przekładnia oczywiście Z F-a. Kierownica spłaszczona, mój fotel, dosyć głęboki kubeł, ale jak na kubeł jest bardzo wygodny. Pół alkantara, pół alkantara, pół skóra, sterowany elektrycznie, czy w trasie, czy w mieście. Nie miałem uwag, jeżeli chodzi o jego wygodę. Zagłówki regulowane są w jednej płaszczyźnie i są też przyjemne, miękkie. Skórka w ogóle jest taka przyjemna w dotyku. Całe tutaj wszystko podsufitka czarna, podświetlenie oczywiście LEDowe. <laughs> No, aż chce się jechać, no to jedziemy. No to ciao tutti. Alfa Romeo Giulia w wersji Quadrifoglio. Zapraszam. Odpaliliśmy sobie naszą Giulię. Teraz pokażę Wam jej no, jedną na przykład z kilku wad. Kamera cofania.
Oczywiście ma linię pokazującą czynniki przód tył, tu jest pełen Parktronic, aczkolwiek średnica tego ekranu jest dosyć skromna, rozdzielczość, mówiąc dyplomatycznie, jest taka trochę jak była kiedyś w Game Boyu. No ale tak już Alfa ma. Mamy jeszcze w opcji z dopłatą te takie większe multimedia, no tam po prostu będzie większy ekran, ciekawiej to będzie wyglądało, a po faceliftingu już są te nowsze multimedia. Ale to wszystko jest nieistotne, kiedy udajemy się Alfą, chociażby w trasę, bo tutaj zaczniemy nasz test. Giulia potrafi być, oczywiście w tej wersji Quadrifoglio, potrafi być samochodem zupełnie cywilnym, zupełnie normalnym. Jedziemy sobie w tej chwili do tych przepisowych prędkości, tam do dziewięćdziesięciu. O, pyk, rączki elegancko przyklejone, bareczki. I w aucie jest bardzo przyjemnie cicho. To, co nam w trasie pomoże poruszać się Giulią komfortowo, to chociażby lane assist, asystent świateł, czy asystent martwego pola w lusterkach, albo chociażby automacik ośmiostopniowy, normalna, taka bardzo prosta, aczkolwiek szybka skrzynia biegów. No i w trasie jest po prostu tak o, jest cicho, jest to normalny, zwyczajny sedan. Mamy tutaj centralnie umiejscowione pokrętło D N A, to sławne pokrętło D N A z Alfy. Jedziemy sobie na A, czyli na, auto, na nastawieniach automatycznych, kiedy dajemy sobie na przykład, nie wiem, szybki kickdown. Jezus Maria. I to jest ok. O, aż się pięknie Alfa spierdziała. I wtedy jest wszystko w porządku, ponieważ czuwa nad nami cała masa systemów. Ale kiedy tylko spróbujemy sobie włączyć jakiś tryb, który jest troszkę głośniejszy, na przykład w Dynamic, już to E S P jest takie bardziej sportowe, układ kierowniczy jest inny, od razu nam redukuje bieg, możemy sobie również przejść w tryb manualny, zbić sobie łopateczką trzask, trzask. Jezus Maria. W tym samochodzie napęd trafia na tylną oś, a trafia tam oczywiście przez kilka bardzo ciekawych podzespołów. Auto jest tym techni-, technologicznym, technicznym, uważam, majstersztykiem. To, co zrobili Włosi z tym samochodem, zasługuje naprawdę na dużą pochwałę. Począwszy od zawieszenia, w pełni zawieszenie niezależne aluminiowe, które jest naprawdę bardzo lekkie. Idąc dalej, sam wał napędowy jest karbonowy, tu w ogóle karbonowy jest dach, jest maska, czy właśnie te wszystkie tam dokładki, lotki, bądź chociażby wał napędowy. To wszystko ma sprawić, by Alfa była jak najlżejsza. I tutaj waży niewiele ponad półtorej tony. Idąc dalej, jeżeli chodzi o rozłożenie masy, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt między przednią a tylną oś. Idealnie. Silnik V sześć z kątem między cylindrami dziewięćdziesiąt stopni. Silnik, który ma przepiękną charakterystykę. To jest silnik biturbo, on jest podwójnie uturbiony A mimo to ciągnie i z dołu, i z górą ciągnie cały czas. Moc dostępna w tym samochodzie to pięćset dziesięć koni. To może nie robi tam jakiegoś spektakularnego wrażenia, ponieważ, yy, no tyle mają konkurenci jak C-klasa, C sześćdziesiąt trzy A M G S, bądź chociażby, e, Audi R S cztery, tam jest trochę mniej koni, ok, ale bardzo podobne osiągi. Jednakże oni mają napęd na cztery koła, a Alfa jest takim tym samochodem, to może zabrzmi, zabrzmi źle, ale najbardziej męskim moim zdaniem, ponieważ tutaj wszystko trafia na tylną oś. I tutaj też wytkniemy Alfie pewną wadę. Wiadomo, że kupując tego typu samochód, również chcemy się rozkoszować dźwiękiem jego wydechu. Oczywiście. Jednakże tutaj dźwięk wydechu, albo jeżeli damy kickdown, jest tam jakieś pierdnięcie, ten wydech faktycznie robi się głośny, ale jeżeli chcemy sobie taki robić cruising po mieście, jechać delikatnie, na spokojnie, po prostu rozkoszować się Alfą, musimy sobie wejść w tryb race, przytrzymując paketu D N A. Oczywiście w tej chwili włącza nam się zarówno asystent jakby najechania na ten front assist, wszystko się wyłącza, włącznie z E S P. I wtedy auto strzela przepięknie, ale staje się skrajnie brutalne. Miałem okazję jeździć tym samochodem, znaczy nie dokładnie tym, ale czerwonym samochodem Alfą właśnie Giulią w tej wersji po torze Poznań. I tam pamiętam, że po prostu z samochodu wysiadałem przerażony. To auto chciało mnie na każdym możliwym kroku zabić. Ono nie jest ani do driftu, ani do... nie wiem, do czego ono jest na torze. Jest, nie, jest maszyną do pokonywania bardzo szybko zakrętów. Ona robi świetne czasy na Nürburgringu, tylko w tym samochodzie kierowca musi być naprawdę bardzo ogarnięty. Tutaj kierowca ma co robić w tym samochodzie. To nie jest samochód, który pozostawi kierowcy a, tą taką swobodę, jak chociażby, nie wiem, A czterdzieści pięć A M G, którym wciskamy gaz do oporu, samochód sobie po prostu przyspiesza, cztery buty napędzają go bardzo sprawnie. Tutaj nie. Tutaj to kierowca jest najważniejszym elementem tego samochodu i kierowca ma decydować o tym, ile w tym momencie momentu przenoszą na tylne koła. Także auto, które sporo od Was wymaga. Ono oferuje Wam bardzo dużo, oferuje Wam to, co Włosi potrafią zrobić najlepiej w tych pięknych włoskich samochodach. On wygląda świetnie i on również jeździ świetnie. Samochód zawieszeniowo i pod kątem układu jezdnego nie mam najmniejszej uwagi. Auto naprawdę bardzo dorosłe i dla osób, które kochają, ale kochają tak poważnie tą motoryzację. Nie potrzebują tylko się pobawić motoryzacją, ale właśnie wiedzą, do czego służy taki samochód. Newtonometrów jest w nim sześćset i to już z kolei robi robotę. Napędzanie od zera do stu podaje nam producent trzy przecinek dziewięć sekundy. Pewnie jest to realne. Mi się nie udało, ponieważ to jest napęd tylko na tylną oś. Są to opony Pi-, Pirelli P zero. Nie jestem fanem tych opon. Opony są dosyć się mocno ślizgają na asfalcie. Nawet tak, teraz jest osiemnaście stopni, suchy asfalt. Mimo to jest non-stop, kurde, <laughs> walka z tym samochodem, co Wam za chwilkę pokażę. Także no, auto wiele wymaga. Dla osób niewprawionych tryb Dynamic jest wystarczający absolutnie, bądź tryb automatyczny. Dla osób, które czują ten samochód, wjeździły się w niego, tryb Race, ale naprawdę z gigantycznym szacunkiem tego samochodu. No ale co?
Po to jest właśnie ta czterolistna koniczynka, żeby sprawdzić, jak jeździ w trybie race. Od zera nie, bo szkoda opon, ale... Jezus Maria. To wystarczy nawet sto na godzinę, a ten samochód klei się i trzyma się drogi naprawdę jak opętany. Zakręt, proszę bardzo. Niesamowite właściwości jezdne. Jeszcze ten wydech, który co chwila mnie korci i tam masuje mi te plecy. Jezus Maria. Granica przyczepności w tym samochodzie wydaje się być posunięta naprawdę skrajnie daleko. To, co ten wydech wydaje z siebie wewnątrz, to jest tylko i wyłącznie pół jakby jego możliwości. Na zewnątrz naprawdę jest robota. I teraz pozostawię Wam minutę, ale nie ciszy, tylko minutę dla tego właśnie wydechu. Zawieszenie w Giulii Quadrifoglio. Oczywiście ten samochód ma zawieszenie adaptacyjne, więc tutaj tym pokrętem D N A również zmieniamy jego charakterystykę. Na trybie automatycznym jest to naprawdę bardzo fajny samochód daily. Na co dzień, jeżdżąc po Wrocławiu, nie są mu straszne dziury. Auto bardzo fajnie amortyzuje, bardzo fajnie wybija te nierówności. Oczywiście na trybie Dynamic bądź na trybie Race jest ten tryb trzęsących cycków i tutaj nie ma dyskusji. Auto jest bardzo sztywne, jest bardzo responsywne, układ kierowniczy staje się momentalnie bardzo ostry, mówiąc tak jednym słowem. Ale auto na co dzień potrafi być zwykłym, poczciwym sedanem. Dla osób, które wiedzą, o co chodzi, widzą te cztery końcówki układu wydechowego, widzą dokładki karbonowe, felgi dziewiętnastki i tak dalej. Dla nich ten samochód od, od razu wzbudza szybsze bicie serca. Dla jednak innych osób, szczególnie w tym czarnym lakierze, jest to troszkę taki samochód po prostu alfa, tak? No tam widzą alfę, ale przełączając się na Dynamic bądź na Race i tylko tam delikatnie zagrzmotać tym układem wydechowym, od razu każdy widzi. Tu właśnie jest ta spora różnica między uturbionym R cztery a uturbionym V sześć. Dźwięk tego wydechu jest moim zdaniem kompletnie inny, jest bardzo dojrzały, no i ja go po prostu uwielbiam. Mogę tym samochodem jeździć, palić każdą ilość paliwa, tylko po to, żeby słuchać, jak on z tyłu dyskutuje. Znowu są dwa zakręty.
Jest oczywiście uważając z tym gazem, tak? No bo ten gaz jednak jest bardzo wrażliwy na trybie race. Sami widzicie, co samochód ze mną chce zrobić. Była zmiana asfaltu. Był bardzo fajny, przyczepny asfalt, po czym stał się taki asfalt już niekoniecznie pierwszej jakości. Od razu wyczuł to samochód, uścisk tylnej osi, szybka kontra, no bo tutaj E S P już mówi mi na razie. Więc wtedy musicie już być sami sobie kierowcą i sami, no jest to bardzo niebezpieczny samochód w tym momencie, bo każda zmiana asfaltu oczywiście na torze, kiedy ten asfalt jest o takiej samej strukturze, takiej samej nawierzchni, wtedy no, macie tą pewność, że tam możecie po prostu się bezpiecznie bawić. Ale na ulicy dla osób tych z Was, które tym samochodem byście po prostu chciały przejechać, nie wiem, wypożyczyć go, a jakbyście chcieli go wypożyczyć, napiszcie do mnie, bądź napiszcie do Cylindersów. I ten samochód wtedy, no bo zalecam gigantyczną dawkę dla niego szacunku i przede wszystkim zdrowego rozsądku. To auto daje ogromną ilość frajdy, ono daje naprawdę wielką dozę tej pięknej włoskiej motoryzacji, ale z delikatnym dystansem. A teraz popatrzcie na Alfę w zachodzie słońca, a ja Wam powiem kilka słów. Oczywiście o spalaniu, bo to też jakby nie było, musimy o tym powiedzieć. Spalanie Alfy w mieście zależy. Jeżdżąc zupełnie delikatnie, normalnie, na co dzień miałem ją trzy dni, samochód pali mi około piętnastu litrów. To jest realne spalanie z miasta. Jeżdżąc nim w trasie na drogach międzykrajowych do stu na godzinę spalimy około dziewiątki, co jest wynikiem, uważam, bardzo fajnym. Jeżdżąc na autostradzie spalimy około jedenastu litrów mniej więcej. Na tempomacie tyle nam pali Alfa. Oczywiście jeżdżąc dynamicznie, czyli wykorzystując tutaj większość możliwości tego samochodu, spalanie tak naprawdę sięgnie w mieście trzydziestu, w trasie dwudziestu, no sięgnie wielu różnych dziwnych wartości, no bo to jednak się czymś ten silnik musi odżywić, to spalanie nie może być wtedy najniższe. Ale znowu pokażę Wam tym przykładem, że downsizing niekoniecznie ma sens. To macie silnik dwa dziewięć, ok, tu jest zmniejszona pojemność, to nie jest tam jakaś sześciolitrówka czy V dwanaście, którą pewnie mogliby sobie Włosi zaczerpnąć od Ferrari, ale jest to silnik no, o zmniejszonej pojemności, pojemność taka sama jak chociażby w Audi R S pięć, ale spalanie, zobaczcie, spalanie jest bardzo podobne jak chociażby w uturbionym R cztery, tak? No uważam, że bardzo uczciwe spalanie, jak na tego typu samochód, tego typu moc, no i tego typu ilość frajdy z jazdy. Oczywiście musimy wspomnieć o skrzyni biegu, jak mówimy o całym układzie napędowym. Skrzynia biegu bardzo brutalna. Pierwszy kontakt w ogóle z tą skrzynią ośmiostopniową, oczywiście tam pewnie wytrzymującą mniejsze newtonometry, miałem kontakt w Alfie, w Alfie Stelvio, y, o mocy dwustu osiemdziesięciu koni. A tutaj wchodząc znowu w Dynamic, nawet na manual, przepięcie biegu, od razu jest takie jakby uderzenie w plecy. I to nie jest delikatne, to jest bardzo mocne uderzenie w plecy. Oj, znowu zakręty, Jezu, Alfa. Niesamowita jesteś. Oj, znowu zakręt. A, dwójeczka.
Nie mam pytań, naprawdę nie mam pytań do Ciebie, Alfa. I skrzynia biegu jest błyskawiczna. To nie jest dwusprzęgłówka, ale jest to skrzynia biegu błyskawiczna i naprawdę to, jak ona fajnie, brutalnie przekazuje ten nap-, ten jakby to przenosi moment z silnika na tylne koła, jest niesamowite. I tutaj skrzynia biegu jest gigantyczną zaletą tego samochodu. Jak widzieliście, auto daje Wam gigantyczną ilość emocji, daje Wam bardzo dużo doznań z jazdy. Oczywiście ma wady i o kilku z nich wspomnę. Nie ma autoholda, więc po prostu skrzynia biegu sobie tam będzie, a czy auto będzie podjeżdżało na trybie automatycznym, no nie ma autoholdu, trudno. Dalej, no multimedia troszkę trącą myszką, troszkę odstają od konkurencji, trudno. Jakość niektórych tych plastików, na przykład, nie wiem, te nawiewy boczne, takie troszkę jak we Fiacie Tipo, czy te niektóre przełączniki. To są takie pierdoły, które faktycznie w Alfie, albo nie wiem, nie ma, nie ma regulacji pasa na wysokość. I chyba tyle, tyle co mogę Alfie wypomnieć, bo auto jakby ono może ma jakieś tam wady, patrząc na niego, nie wiem, na przykład paruje mu prawa lampa. Są lampy ksenonowe, a nie LEDowe. No ma takich parę, parę jakichś tam, nie wiem, załóżmy wad. Ale wchodząc w niego, tylko zasiadamy w tych znakomitych fotelach i wszystko pryska. Nie interesuje Was kamera cofania, nie interesuje Was multimedia, nie interesuje Was nic. Tu jest nagłośnienie Harman Kardon, które gra znakomicie. Ale czy Wy go kiedykolwiek będziecie słuchali? Podpowiem. Nie. No to co? Z tego miejsca razem z Yetim żegnamy się z Alfa Romeo Giulią Quadrifoglio. Samochód, który jest piękny i jest znakomity pod kątem właściwości jezdnych. Tutaj Włosi pokazali wiele smaczków, wiele rozwiązań, które naprawdę ten samochód stawiają na bardzo wysokim miejscu wśród czołówki światowej, spokojnie mówiąc, samochodów tego typu śmiało sportowych. Znakomite auto. Oczywiście, że ma wady, ale jest to znakomite auto. Piękna Włoszka. Dziękuję Wam bardzo. Jak się podobało, dajcie suba, dajcie łapkę w górę. Jakbyście chcieli sprawdzić sami tę Alfę, napiszcie do mnie, napiszcie do Cylindersów, a na pewno tam jakoś się dogadamy. Dzięki. Na razie. No ale jeszcze na koniec, kurde, troszkę tego rejsa. Jest piękna, prosta droga. Jezus Maria. Ha! Na razie.